Zapytanie mamy. Pan ma Renault Megane dwa tysiące siódmy rok, jeden przecinek sześć benzyny. Założył gaz u konkurencji, gdyż w firmie nie było wolnego terminu. Teraz ma problem, gdyż jeździ na instalacji L P G, a opada mu wskazówka poziomu paliwa. Dotankowywał paliwo do pełna i wtedy się wskazówka podniosła. Czy jest w tym jakiś duży problem?
Piotr, Energy Gaz Polska, ekspert L P G, witam Was wszystkich. Mm, tutaj klient nam napisał od renóweczki, że montował gdzieś instalację gazową i najprawdopodobniej zapomnieli lub nie poinformowali klienta o tym, że w tych samochodach, e, e, trzeba zamontować specjalny emulator. <clears throat> Do czego służy ten emulator? Emulator służy do resetowania wskaźnika poziomu benzyny. Polega to na tym, że te samochody liczą ilość, e, paliwa w zbiorniku benzyny z kilometrów, a nie z realnej, e, realnego ilości paliwa w zbiorniku, mówimy tu o benzynie. I w momencie, kiedy jedziemy na gazie, ta wskazówka opada sobie nam w czasie jazdy po pięćdziesięciu, po stu kilometrach opada, mm, to tyle, o ile powinno ten samochód zużywać tej benzyny. E, oczywiście jest to błędem, bo samochód benzyny nie zużywa, zużywa sobie gaz. I do tego stosowane są emulatory. Tutaj u klienta najprawdopodobniej nie zamontowali tego. Oczywiście my możemy to naprawić, zamontować taki emulator, to jest koszt rzędu kilkuset złotych. Ten emulator ma zadanie w momencie, kiedy samochód zostaje zgaszony i ponownie uruchomiony, skasować, czyli wysłać sygnał do mm, wskaźnika poziomu benzyny, żeby się zresetował i pokazał aktualny stan poziomu benzyny. E, tutaj klient napisał, że miał, e, przypadek, że jak dotankował sobie jakąś tam ilość benzyny, ten wskaźnik wrócił do aktualnego poziomu. Tak, bo to, e, dotankowanie też powoduje reset, który wykonuje już bezpośrednio sam komputer benzynowy i wysyła sygnał do, e, wskaźników poziomu, żeby zresetowały się i pokazały aktualny poziom. Także temat u nas znany, e, bezproblemowy, zapraszamy do nas i na pewno zrobimy tak, że będzie wszystko w porządku. Dzięki.